Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z gry Slime Rancher. Słuchajcie, po intrze będę miał dla was tutaj y, pewną informację, ale też dzisiaj mamy kolejnego moda w slime'ach, którego jeszcze nie miałem. Przede wszystkim to, to, to chciałem przekazać, żebyście zostawili koniecznie tutaj, teraz, w tym momencie łapeczkę w górę i zameldowali się w komentarzach, że jesteście z klubów często lajkujących, e, dokładnie tak. No i oczywiście też e, chciałem powiedzieć, że grę możecie kupić na g dwa kropka com, link jest oczywiście w opisie. Ehm, dobra, wracając do tych lajków, słuchajcie, serio was proszę, żebyście tutaj w tym odcinku zostawili dużo, dużo, dużo łapeczek, gdyż tutaj planuję jedno takie przedłużenie fajne serii tej zrobić, aczkolwiek nie będę tego przedłużał, jeśli em, aktywność będzie dosyć mała, bo to, bo to, bo to będzie wtedy bez sensu, dokładnie tak, także zachęcam tutaj do zostawienia łapeczek w górę, jak poprawimy aktywność na tych odcinkach. Ja wiem, że tutaj już katuję te slajmy dosyć długo i że trudno o tą aktywność, ale ja widzę, ile osób na, na ile oglądających zostawia te lajki, także wiem, że możemy tutaj na, naprawdę na chillku wbić tysiąc łapeczek w górę i to tak lu, lu, luźno, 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 także, także wiecie, zostawcie łapeczkę w górę, a szczegóły już wkrótce. Zobaczymy, czy będziemy dawali radę tutaj yy, w lajkach i będzie na pewno yy, fajnie. Dobra, moda sobie dzisiaj wgrałem takiego yy, chillowego, aczkolwiek bardzo, bardzo jest dobrą opcją, co kiedyś narzekałem, że przydałoby mi się coś takiego. Otóż drony same sobie tutaj napełniają wodę, powera swojego, także się nigdy nie będą wyczerpywać. Po prostu jak, jak mają coś do roboty, to, to jak widać po tym, po tym koledze sobie lecą i nie wymagają tutaj doładowania, bo jak im zleci tam o pięć procent z maksymalnego, to sobie same tutaj dorzucają. Link jest oczywiście w opisie, <laughs> tak. A my, słuchajcie, tutaj byśmy pokminili dalej rzeczy, które ostatnio robiliśmy. Dla przypomnienia, co my robiliśmy. Robiliśmy tańczące maszynki w różnych obszarach obok siebie, niekoniecznie w miejscach, gdzie normalnie da się stawiać gadżety, sami tutaj ro- robiliśmy, także weźmy już nasze tutaj pierwsze zbiory, zobaczmy, jak to wygląda, jak, jak wyrzucają. Patrzcie na to, patrzcie na to, jakie czaderskie, no. <laughs> Dobra, ta miejscowa mi się podoba, naprawdę jest tutaj fajnie, fajnie, że możemy od razu wszystko mieć tutaj zebrane, naprawdę kozak. Dobra, wyrzucamy. Lecimy z kolejnymi. No, w sumie, czekajcie, wait. Za szybko, za szybko, miałem tutaj jeszcze. Dobra, wyrzucamy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. No i ostatnie maszynki. Zielone. O, dwa Royal Jelly na tym obszarze poleciało. Nie, no po prostu picobello. <laughs> No, także jak widzicie, pustynię mamy ogarniętą tutaj bardzo fajnie. Lecimy w kolejny obszar. O, tutaj też kozak, kurde. Na moc blankecie. W ogóle ten, ten teleport tutaj jest konkret. A tutaj możemy sobie tak już fajniej to otwierać, gdyż tutaj mamy jeden rodzaj maszynek i zawsze wyrzucą nam itemy, które się tutaj nam bardzo ładnie zestakują. Dobra.
Zobaczmy, ile tego będzie. Sześć Royal Jelly tylko, o kurde. To ta miejscowa troszeczkę słabsza, muszę przyznać. <laughs> Od tamtej. Ale to nic, ja Royal Jelly naprawdę już nie potrzebuję. <laughs> Dziwnie się to, to wymawia, że się nie potrzebuje Royal Jelly, ale, ale, ale tak jest, ale tak jest. Tutaj już zaszaleliśmy naprawdę na, na, na kozaka. To jest. Dobra, kolejny obszar, który my tutaj mamy, to jest, kurczę, to, to, to są ruiny. Tutaj, tutaj, żeby jakąś miejscóweczkę sobie lepszą ogarnąć, to byśmy musieli pokminić. Widziałem propozycję w poprzednim odcinku, żebym na tych w ogóle, na murach budował, na górze, na przykład tutaj maszynki stawiał. O tak, i teleport, i maszynki, ale tutaj tak, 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 tak nie. Nie, wolałbym gdzieś tak normalnie na dole. Ja wiem, że mówiłem, że nie chcę slime'ów obok, a to jest takie idealne miejsce, gdzie faktycznie takich e, slime'ów nie będzie. Ale no. Ale no, ale no, jak będę chciał wlecieć z dołu na taki, na taką miejscówkę, żeby się teleportować, to będzie trochę gorzej. <laughs> Dobra. Ruinki? Nie wiem, czy mają jakąś taką, taką konkretną miejscówkę, żeby zrobić taką salę maszynek. Tutaj szczerze mówiąc, maszyny są niepotrzebne, bo tutaj e, wszystko, co maszyny wydobywają, to swoje takie zwykłe, podstawowe rzeczy. A oprócz pajek wpadnie do wody. <laughs> Tarek! A oprócz tego wyrzucają właśnie te e echosy, ekosy. O te o właśnie. Także tak z tyłka trochę. Tutaj myślę, że na razie nie będziemy, wiecie co, ruszać, ruszać ruinek. Tutaj mówię i tak, tak mam to w sumie w jednym obszarze wszystko i tak tego nie potrzebuję na taką skalę, że muszę tutaj co chwilę latać, zbierać, żeby jakieś gadżety ogarniać później. Nie, tego, tego, tego tutaj nie trzeba, także wydaje mi się, że to póki co zostawimy. Na samym końcu będziemy faktycznie mogli coś tutaj pokminić, żeby tutaj było bliżej, ale po co? Nie wiem, tak po prostu. <laughs> Dobra, także chodźmy to oddać. Myk. Lecimy, lecimy, lecimy. Patrzcie, ile tego już mam. siedemdziesiąt sześć. <laughs> Kiedyś pamiętam, zbierałem, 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 tak kurde, ile się tego zbiera, żeby choinkę ogarnąć. <laughs> To było. To było. Dobra. Indigo. Tutaj miałem ogarniać, tak? Na górze, czy po prostu chciałem sobie tutaj teleport zrobić, żeby już na górze kończyć obok naszej maszyny? Nie wiem. <laughs> Jakiś pomysł tutaj miałem, ale, ale no. To było już jakiś czas temu. Dobra, to ten. To ja sobie tutaj maszynki pozbieram i je pokasuję. Zaraz będziemy tutaj rozkminiali w jakimś fajniejszym obszarze. Także sorry kumpel. Adios. Ty również adios. Zbieram dropa. <laughs> Dobra, mamy to. Idziemy dalej. Czyli dwie maszynki już poszły. Tutaj trzecia. Pyk, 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 pyk. Dziena, dziena. Lecimy dalej. <laughs> Dobra, tutaj czwarta. Okej, bo tak sobie kminię, żeby mieć taką samą ilość, no nie? Żeby na tym nie stracić w biznesie. <laughs> Bo też by było nie teges. I to według tego piąta. Dobra. Adios. O, sobie mogę od razu zostawić. To będę musiał później zabrać, bo to już nie będzie tutaj potrzebne, ale w sumie mam taki tego zapas, że nie muszę. <laughs> Myk. A ty co? Okej. Co za typ? W ogóle, nie? Czekaj, pięć było tych maszynek, bo się zamotałem. Nieważne. Było pięć. Tak się trzymajmy. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tam pewnie jest dziesiąta. Ja pierdzielę, ile tego ja tu mam? <laughs> Okej. Trochę dużo. Demolish. Demolish, demolish. I chodźmy tutaj, chodźmy tutaj. Co też wyrzucaj. My kasujemy. Elegancko i nie ma was. Adios. <laughs> Adios, compañeros. Pyk, mamy to. Pójdźmy tutaj zebrać. Gdzie ty tutaj? Spadaj, gość. Dobra, to kasuję, bo jeszcze tutaj nie rozkminiłem. Ciekawi mnie jedna rzecz, jakbyśmy poszli tutaj na przykład, no nie? Czy to jest dalej obszar... Yy, Sanną. Ciekawi mnie, co by się tutaj pojawiło, jakbyśmy... Jakbyśmy tutaj wykopywali rzeczy. Bo taki teren jest to wklepane, nie? Nie mam pojęcia. Hm. Dobra. A tutaj tak zbytnio nie, nie byłoby fajnie coś stawiać, bo tak, tak zasyfione tymi otwartymi podami, to to co to ma być? Pyk. W ogóle ciekawego jeszcze? Coś, coś, co bym pominął? Chyba nie. Dobra, co spadamy stąd. Słaba miejscowa, Hobson. Nie postarałeś się, ja ci mówię. Tak tutaj, tak tutaj bywa. <laughs> Dobra, może tutaj byśmy sobie postawili. Tak dookoła. Tutaj już akurat dwa sloty mamy. Wiem, że zniszczyłem, ale sobie próbuję ogarnąć jakąś naprawdę konkretną miejscóweczkę, żeby mi się tutaj podobało. <laughs> A ja to zawsze tutaj mam gdzieś problem z jakimś miejscem, aczkolwiek tamte były, były fajne miejsca, które wcześniej zrobiliśmy. Patrzcie, tutaj mamy ruiny niedaleko. Mógłbym dolecieć w sumie. Dobra.
<laughs> Tutaj też za dużo slime'ów lata w tym miejscu, żebym coś ogarniał. Ale miejsce takie w sumie spoko by było, tak, tak tutaj dookoła. <laughs> No ładnie, no ładnie. Będę teraz rozkminiał. Pink. Masz? Idź sobie. No, a kurde ty. Pęk! O właśnie, dobra, nie będziesz mi tu chodził na górze. No, porobiony. <laughs> Dobra, także póki co ja to zabieram, polecimy sobie gdzieś indziej, zobaczymy. Zobaczymy, gdzie mam jeszcze maszynerię. A, maszynerię mam tutaj tak właściwie. A, tak, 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 też, tak, tak też mi się noc zrobiła. Już o osiemnastej tak zawsze już było ciemno? Hm. Ciekawe. Interesting. Pyk. Dobra, wyrzucę wszystko, bo chcę was skasować stąd. W miarę szybko. Dobra. Myk, kasowanko! Kasowanko, zabieranko. O! Maszyny mi się popsuły? Mam moda, żeby się nie psuły. Ej! Czy to w sumie spoko, że się zepsuły, bo, bo nie muszę ich kasować. Ale okej. Um, um, zaczynam się zastanawiać, czy ten, czy ten mod działa, czy to działa tylko na nowo postawione maszynki. Bo tamta jedna, co zostawialiśmy dla testu, to się nie zepsuła po pierwszym zebraniu. Pamiętacie, co nie? <laughs> O kurde ty. Ty, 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 ty. <laughs> Mam rozkminę naprawdę teraz. Ja pierdzielę, co się dzieje? Co się dzieje? Chodźmy to oddać. Ale nie, bez kitu. Wydaje mi się, że tak jest, że teraz faktycznie nowo postawione maszyny będą działały. A te stare będą się psuły, które już były po prostu na mapie. Czemu ty uciekłeś, halo? Ja pierdzielę! Co jest? Co tu się wyprawia? Czemu tu jest, znowu jest tyle rustrów? Dobra, nie no, pamiętać, czy zostają. Ja tu dwa rustro dam i dwa te. Dobra. No i się bawcie. Takie kozaki, bo myśleliście, że nie polecicie tutaj. E, e, ja to, to ja to wiem, ja to wiem. Lecicie tutaj i elo. Dobra, chodźmy spać. <laughs> Co ich wziąłem, zrobiłem.
Dobra. Dziękuję, dziękuję. Coś tutaj mamy do kupienia? Że tutaj coś niedawno kupowałem. Aha, tego gatehacka nie było i w końcu się pojawił, go wziąłem, dobra. Okidoki. Tutaj jeszcze jakieś deale chodzą. Wiktor Moshio. Eee, mech. Czekaj, dwa rady, jeden derwisz. I to, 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 czym do ludzi? Czym do ludzi? Ja to cię porobię zaraz. <laughs> To jest chyba naj, najłatwiejszy deal tutaj. Dobra, tylko w sumie jak dron tutaj latał i zbierał plorty, to już, to już nie taki fajny, łatwy deal. I no to ten, no nieważne, nieważne. <laughs> Miło było, ja uciekam. Nara. <laughs> Żartowałem z tym łatwym dealem. <laughs> O Jesus. Co mnie tutaj strollowali? <laughs> Dalej uważam, że ta miejscowa jest spoko. Ten party gordek. To jest z wallem. <laughs> Tak też takie mosty latają. Tak jakby chcieli, żeby tamten most, pamiętacie co tutaj w modach teraz mamy wysepkę, żeby prowadził gdzieś na, na taką wyspę tutaj. W sumie stamtąd. Why not? Kurczę, przypomniało mi się, jak byłem na tej wyspie. Właśnie na tej. Jak jeszcze tutaj e, do gry nie wprowadzili tak w sumie i, i, i tu nic nie było. Tak, tak przyszedłem i, tak, i taka pustka, nie? <laughs> Takie o kurde, ale to będzie fajne tutaj miejsce. I, i widziałem te o właśnie te, te, nie wiem, słupy, nie wiem jak to nazwać. Tak, ło, ale to będzie kozak tutaj, naprawdę, jakieś nowe slajmy wprowadzą pewnie, nie? Aha. Wprowadzili nowe slajmy na tą miejscóweczkę. <laughs> Otarki. Nawadnianie! Pijcie wody! Wodę pij. Kurde, ale, ale mi tej energii wystarczyło, nie? Polatane ostro. Na hardcora. Nie ma nigdzie takiej miejscówy fajnej, kurde. Jak latam. Co to jest na dole? Uuu! <laughs> Dobra.
Cute Fashion Pod! O kurde, dobra. Nowe dekoracje dla naszych slime'ów. A, bez kitu tak patrzę, tak. O, tutaj może być jakieś przejście czy coś. Może tutaj zrobimy to podzik. Ale nie, za ciasno tam. <clears throat> Za ciasno, za ciasno, za ciasno. To mi się zastanawiam, czy, czy na tej wyspie to musi być. Na tej wyspie już nic, nic w sumie do roboty nie mam. Może gdzieś znajdziemy miejscóweczkę fajną na naszych obszarach. A to byśmy zostawili tutaj w spokoju. Póki co oczywiście. <laughs> Ups. Aczkolwiek tutaj teleporcik też fajna sprawa. Uuu. Prawie wleciałem tutaj, nie chciałem. Co tu miałem przenosić? Coś stąd, ale już tego teleportera tutaj nie ma. No nic. Mam jakieś, mam, mam, mam jakieś coś do przenoszenia. Tutaj też można by było postawić, wiecie, maszynki, ale pustynię mamy już ogarniętą. Tak fajnie, fajnie. Także tutaj też nie. Kurczę! Dopiero teraz ogarnąłem, że tutaj to rośnie. <laughs> Oh my god. A zawsze tego szukałem w jednym miejscu i tam zazwyczaj nie rosło. Ja pitole, naprawdę czuję się troszeczkę strollowany teraz w tym momencie. <laughs> Dzika sprawa. <clears throat> Dobra, podlećmy sobie na górę. Jak to tam tutaj wygląda sytuacja? No wiecie, to jest dalej ten obszar, gdzie mogę niebieskie maszynki stawiać. Są takie tereny tutaj, gdzie się mniej chodzi, czyli inaczej mówiąc, fajniejsze do postawienia jakichś sprzętów i tutaj częściej, żeby uczęszczać. Wait, bo tam już jest indigo. <laughs> Ale sobie dzisiaj rozkminiam. Normalnie co tu robić? O, teren zagrożony. No ładnie, no ładnie. Gdzie? Aha, bo to jest za tym tym... To jest ten most tutaj. Ale to nie jest głupie miejsce. O tutaj. Na maszyny. Zazwyczaj ten Party Gorda, ale kurczę, można by to sobie postawić. <laughs> Dobra, czekajcie, pauza. Dobra, jestem, jestem, jestem. Pomogłem w jednej sprawie i, mo i mogę do was tutaj wracać. Dobra, <clears throat> zrobimy sobie tutaj nasze y, gadżeciki, bo, bo czemu by nie? Czasami może nawet i na Party Gordo moglibyśmy tutaj natrafić. Jak widzicie, tutaj troszeczkę tych, tych bombek mam. Bombek, ornamentów. Ja to bombki nazywam, kurde. <laughs> Dobra, zabierzmy to stąd. Możemy dać tutaj na razie. Okej, niech sobie tutaj wisi. No w sumie czekaj. Jak mówię bombki, to dawaj na drzewko, kurde. <laughs> Dobra. Proszę bardzo. Widzicie? Ale mamy, kurde. Przed, przedświąteczne wydanie, kurczę, no nie, nieważne. Gadam głupoty. Dobra, to, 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 to gdzie byśmy sobie zrobili teleportację? Ja wiem, że to jest obok, bo tutaj dosłownie mamy grotę. O tutaj. Ale no, czemu nie, czemu nie? Dobra, Warp Tech. Żeby sobie tutaj now-, nowego warpa zrobić tak właściwie. Mhm, a tamtego, tamtego zostawić albo wywalić. Dobra, dajmy tutaj fioletowy teleporter. Czemu? Bo ta skała jest fioletowa. Nieważne, nie pytajcie. Tak tutaj będzie. Eee, I co? I możemy maszynki tutaj popostawiać. Abyssal Pump. Takie niebieskie maszynki sobie będą chodziły. Eee, dobra. Oczywiście w miarę blisko siebie. Place gadget site. Kasuję to, dobra. Aha, będę trochę blisko siebie nawet. Ale w sumie bez żadnego tego. Bez problemu. Gituwa! Myk. Myk. A to już będą cztery. Dobra, chodzą. Sobie zmienimy tak. Bardzo jak pompują, nie? <laughs> O tu w kamieniu. Nie wiem, czy mi... Kurczę, nie wiem, czy mi grę nie zepsuje, ale... A najwyżej będzie latać. Patrz, jak na kamieniu jest! Pana niego! <laughs> Dobre. Dobre, dobre, dobre. Myk. Dobra, siedzi tutaj sześć. <laughs> Jaka ekipa, nie? Wykopaliska na całego. Dobra. Nie, to jest za blisko tej skały, to możemy tutaj dać jeszcze. Pyk. Dobra, pompa leci. Leci pompa, pompująca. Bardzo dobrze. I tutaj możemy dać w tym miejscu. Pyk. Warp Tech. Refinery Link. Proszę bardzo. Siedzi. Dobra. Niebieskie maszynki ogarnięte. Teleportację również tutaj zaraz sobie ogarniemy. I będzie sztosik. <laughs> O, jakiś slime gdzieś tam się pojawił. I... Dawaj, dawaj, kurde, wyżej. Jest! Udało się. Ej, teraz wpadłem na pomysł, um, taki akurat na biegu teraz leciałem, żeby dać oddzielne miejsce z teleportacjami do maszyn, a oddzielne miejsce z teleportacjami na określone tereny.
To by było wiadomo, wiecie, jak się leci na maszynki, to byśmy mieli pokój taki specjalny, a jakby się leciało, kurczę, gdzieś indziej, to by również było coś innego. Dobra, lata tu dron zbiera, radzisz sobie, ziomuś? Uczuję troszeczkę za zabawy, ale no cóż, tak musi być. Czy mało was się tutaj zrobiło? Tak jak tutaj naparzają, idź, idź wąsiak na dół. Zadyma! Nie do ogarnięcia. Idę stąd. Dobra, wy nie głodujecie, najsu. Ten jak się uśmiał. <laughs> Czup. Jeden, no. Chodźmy spać. Pięk. Idziemy do spanka. Dziękuję bardzo. Macie dlaczego tak, tak pomyślałem z tymi teleportacjami? Bo na przykład byśmy mogli sobie zostawić tutaj ten teleport na tą, tutaj widzicie wysepkę. Eee, tutaj byśmy musieli tylko pozmieniać na przykład, gdzie to by nas respiło, na przykład to byłby teleport na Indygo zwykły, a ten byśmy tutaj zostawili z maszynami. Też w sumie tu, tu i tak maszyny miałem zmieniać. Ale wtedy jakby taka rozkmina poszła, że na określony teren, to to, to tutaj to tak, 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 to, to miejsce byłoby spoko. Bo to tam też się za często nie chodzi, a tak na, akurat na maszyny by było. Tutaj by został sobie ten teleporcik. A! Nalajcie, na ruinki. O, to, to byśmy przenieśli gdzieś indziej, a na Moss Blanket to byśmy w jakimś ciekawszym miejscu dali teleportację. No ej, ja to, ja to będę musiał sobie rozkminić. Wiecie, żeby tak nie chodzić na odcinek, tak jak teraz latałem, szukałem. Będę musiał znaleźć taką już miejscóweczkę, taką w sumie gotową do ogarnięcia i by było naprawdę spoko. One mi sobie wyrzucają, czemu by nie? W sumie to też mogę wyrzucać, jak tutaj wrócę kolejnym razem, to sobie po prostu to pozbieram. I będę miał podwójny drop. Oh yeah! dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Te sześć, siedem, taką trójkę tutaj tam można by w sumie jeszcze dorobić. By było lepiej. No, to ten pomysł mi się podoba. To słuchajcie, w, w kolejnym odcinku wjeżdżamy i ja tutaj robię oddzielne teleporty. Ta sala z telepo-, teleportacyjna by została, tylko bym po prostu zmienił, e, gdzie, gdzie polecimy po prostu, wchodząc w teleport. No, tutaj by się po prostu leciało do krainek, nie, nie, do, nie do maszynek, tylko do krainek tych fajnych wszystkich. Tak. A na przykład byśmy zrobili... Czekajcie, bo tutaj gdzieś się da ustawiać, o tutaj na przykład byśmy gdzieś albo na górze bym zrobił teleporty do maszyn. Po prostu lecimy pyk na maszynki. Jest, jest elegancko. Hm. Też bardzo fajna opcja, szczególnie, że zobaczyłem ostatnio, że właśnie mam Wolne teleporty jakieś. I może coś się jeszcze uda skminić. Tak. <laughs> Dobra, to plan jakiś tutaj mam. Zobaczymy, czy, to, czy mi się uda. Czy faktycznie będą tyle teleportów wolnych? Jeśli nie, przypał. Jeśli tak, super. Ja będę kończył. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli ten odcinek wam się podobał, to wiecie, łapeczkę w górę, jeśli jeszcze nie zostawiliście. Dzięki wielkie za to, zostawcie również komentarz. I do następnego. Na razie, cześć. Żółwiczek, yo! Woo!